Z wami. Bardzo proszę, usiądźmy. Serdecznie Was witam na naszym wspólnym kolędowaniu. Mieliśmy taki mini orszak Trzech Króli, ale myślę, że choć nas nie za wielu, ale jakościowo przebyliśmy, nie? I my także się cieszymy, iż także i dorośli mają korony na swoich głowach. Dziś szczególny dzień Objawienia Pańskiego. To jedno z najstarszych świąt, które obchodzimy w naszym Kościele, obok Wielkiej Nocy właśnie Objawienie Pańskie Trzech Króli. Dlatego się radujemy, że możemy tu w naszej kaplicy, którą możemy teraz nazwać stajenką betlejemską, kolędować, oddać cześć Panu Jezusowi. Mędrcy ze wschodu przybyli, by się pokłonić temu szczególnemu królowi, który przyszedł na świat nie po to, by rozkazywać, ty musisz to, ty tamto, siamto, wamto, prawda? By nie bić się szablą, by nie strzelać, ale przyszedł służyć i głosić pokój ludziom dobrej woli. Będziemy kolędować, śpiewać kolędy. O czego śpiewamy w kolędach? Będę odmawiał modlitwę do poszczególnych króli, do pierwszego króla, drugiego i trzeciego króla. A zakończymy tym wystawieniem Najświętszego Sakramentu i błogosławieństwem, żeby też trochę kadzidła, choć jeszcze ze mszy do południowej to kadzidło tu pachnie, ale jeszcze sobie trochę też tutaj tego kadzidła zużyjemy, bo kadzidło symbolizuje modlitwę. Tak jak dym kadzielny unosi się do nieba, tak niech unoszą się nasze modlitwy, które wynosimy śpiewem kolęd. Pierwszego króla. Królu, coś przywiózł złoto dla Jezusa i Najświętszej Matki. Gdy mojej mamusi zabraknie na wydatki, o betlejemski królu mój, z pieniądzem zawsze przy nas stój. O co mamy się do tego pierwszego króla modlić? O to, by nam nie zabrakło w tym nowym roku na chleb powszedni.
Płonę jak lipiec gorący. O co mamy się do Niego modlić? O to, żeby nasze serce płonęło jak kadzidło z miłości dla Pana Jezusa i bliźniego. Do trzeciego króla. Królu, który przywiozłeś mirę, lecznicze drogie zioła, spraw, żeby nie było anginy, grypy, kaszlu, Rybki. Żeby tatuś był mocny jak wieloryb, my z mamusią jak zdrowe rybki. Strzeż gardła, ucha, brzucha mojego, broń od lekarstwa paskudnego, bez termometru przy mnie stój, chcę biec na łyżwy, królu mój. O jakim królu mowa? O tym, który przywiózł do Betlejem lecznicze zioła, mirę. Módlmy się do niego o zdrowie. Mądrzy królowie słusznie nazywają się mędrcami. Wiedzieli, gdzie dać, nie w hałaśliwym mieście, ale w cichym Betlejem. Wiedzieli, w jaki sposób dać, nie oddawać na bagaż, ale przynieść osobiście. Wiedzieli, kiedy dać. W kilka godzin po ich przyjeździe pojawił się anioł świętemu Józefowi i powiedział: uciekaj z Matką Najświętszą i Jezusem do Egiptu. Wiedzieli, że dary trzeba przynieść, aby się przydały na długi pobyt w obcym kraju. Dary Opatrzności Bożej czasem przychodzą punktualnie na pięć minut przed dwunastą. Oby wszystkim potrzebującym nie zabrakło tego, czego potrzebują. I o to prośmy patronów dnia dzisiejszego, tych trzech mędrców ze wschodu. Za chwilę pieśń na wystawienie.